Hejo, hejo, hejo! Dzisiaj będzie recenzja patronacka książki pani Joanny Mroczkowskiej Smak brzoskwini. Książka jest z wydawnictwa Vibe, a jeżeli macie ochotę ją zdobyć, wystarczy, że zostaniecie do końca filmiku, dacie łapkę w górę i pytanie zadam Wam później. <laughs> Słuchajcie, najpierw zacznę to może od cytatu. Dziś wypada 90. rocznica tak zwanego Dnia Gniewu Ziemi. Mam jeszcze jeden. 20 grudnia 2045 roku seria potężnych trzęsień ziemi wywołujących reakcyjne erupcje pomniejszych wulkanów i liczne tsunami nawiedziła świat i na zawsze zmieniła bieg historii. Nie tylko brutalnie zakończyła III wojnę światową, ale przede wszystkim drastycznie zmieniła sytuację geopolityczną i ekonomiczną. Słuchajcie, powiem Wam tak szczerze, że to chyba pierwsza książka, jaką przeczytałam w tym roku, którą uważam za najbardziej wartościową. Mimo tego, iż jest to fantastyka, to na dobrą sprawę można uznać, że nie daj Boże, ale może przepowiadać przyszłość naszej Ziemi. Wpierw poznamy tutaj Zosię. Zosieńkę, która żyje w roku 2635. I może bardziej powinnam powiedzieć, że obudziła się i nie wie, gdzie jest. Postępuje zgodnie z instrukcją, którą widzi, gdyż tylko tak może sprawić, że jej ciało wróci do ruchu. Nie wie jeszcze, gdzie się znajduje, ale wychodzi na to, że w pojemniku przypominającym trumnę przespała 500 lat. Na dodatek, kiedy chce opuścić to miejsce, rozpoczyna się odliczanie do autodestrukcji. Tutaj było widać jej dwie natury. Jedną, która nakazywała jej się szybko ewakuować i drugą, która myślała o innych osobach, które nadal pozostały w fazie uśpienia. Ona widziała, że tam są. Jak sądzicie, czy uciekła, czy im pomogła? Następnie mamy przeskok do roku 2135, gdzie Zosia żyje i mieszka w ogromnym wieżowcu, wysłuchuje wiadomości. A tutaj podobało mi się to, że autorka zwróciła uwagę na okrutne zachowanie ludzi, którzy zniszczyli niemal całą ziemię, wycinając drzewa, roślinność i zastępując je wieżowcami, autostradami. Wiecie, ona tak naprawdę w tej książce tutaj bardzo tęskni za czasami, kiedy było coś takiego jak wieś i łono natury. Obecnie drzewo zobaczyć można tylko w chronionej galerii, stąd codzienne komunikaty o skażeniu powietrza, opadach kwaśnych deszczy i wysokich temperaturach, które powodują przegrzanie organizmu. Oni obchodzą nawet rocznicę, odkąd przez świat przechodzą olbrzymie huragany, które niszczą to, co zbudowali ludzie. Natura tu bardzo pragnie się odrodzić, lecz ludzie jej na to nie pozwalają.
I widzicie, niby to zwykła opowieść, ale naprawdę daje do myślenia, gdyż każdego roku coraz mniej jest pól. Większość przekształcają pod zabudowę, gdzie powstają kolejne domy i jak zauważyła wcześniej, autostrady i wieżowce. Dużo też z nich, tych nawet starych, stoi pustych. Nie wiem, że nikt nie pomyśli, że można je zburzyć i na ich miejscu postawić też drugi dom. Wiele ziemi by wtedy z pewnością pozostało. I niestety też jest poruszony tutaj wątek rządzących, którzy tak utrudniają rolnikowi uprawę ziemi, że on w końcu z tego rezygnuje. Kiedyś to, co posadziłam u siebie, było tylko moim interesem, z którego żyłam. Teraz cokolwiek nie zasiejemy, to musimy to spisać, szacować, ile się zebrało, ile się zarobiło i na dodatek samoloty jeszcze robią zdjęcia pola, żeby zobaczyć, bo może rolnik kłamie. Wiecie, ta książka jest niezniszczalnym dowodem na to, że dawna wolność człowieka się skończyła. I najbardziej przykre jest to, że ludzie wciąż pozwalają sobą rządzić. I jak widać, całe życie wygrywa pieniądz, a przegrywa nasza wolność. Słuchajcie, całą opowieść przedstawia nam tutaj narrator, chociaż mamy dodane tutaj myśli też i obawy postaci, bowiem w tym dalszym roku ona tak naprawdę nie wie, co się z nią stało, że została poddana hibernacji. Świat, w którym się obudziła, będzie zwiedzała przez 14 dni, gdyż na tylko tyle działa jej pancerz ochronny, inaczej ulegnie skażeniu, zniszczeniu, unicestwieniu. Niestety najcenniejsza rzecz została właśnie zniszczona podczas wybuchu, do którego, jak wiedzieliście wcześniej, było odliczanie. Obecnie będziemy śledzili jej losy, kim jest, co robi, o czym marzy i tak do odkrycia tajemnicy i momentu jej przebudzenia. Może to dziwnie zabrzmi, ale nie polecam wam tej książki, tylko wręcz błagam, abyście naprawdę chcieli ją przeczytać. Wszystko jedno, czy wypożyczycie ją sobie z biblioteki, czy pożyczy wam koleżanka, czy też sami kupicie ją dla siebie. Ta opowieść pokazuje, jak bardzo ludzie nas wykorzystują i jak niemądrze postępujemy, że sobie sami na to pozwalamy. Przeczytajcie o konsekwencjach, które mogą nadejść, gdyż właśnie sami kroczymy tą drogą. Sami chcemy dać się ubezwłasnowolnić. Bardzo Was proszę, przeczytajcie, żeby w końcu otworzyć oczy na to, co inni chcą, żeby było niedostrzegalne. Same te samoloty nocne, skąd się biorą? Teraz już nawet i dzienne. Czemu po nich chorujemy? Nie wiem, pewno przypadek. Tych przypadków jest dużo. Autorka poruszyła z nich bardzo wiele i uważam, że naprawdę powinniście tę książkę poznać, dlatego w tym momencie daję Wam ją jako rozdanie do 20 października. Zgłaszajcie się i napiszcie w komentarzu, jeżeli jesteście zainteresowani rozdaniem, co możemy zrobić, żeby zadbać o własną wolność? Wiem, że trudne pytanie, ale wydaje mi się, że ta książka jest naprawdę tego warta. Co możemy zrobić, żeby zadbać o własną wolność? Jak myślicie? Napiszcie. Łapka w górę, subskrybujemy kanał i walczymy do 20 października. Później nastąpi rozwiązanie tego konkursu i jeszcze dwóch pozostałych, które zauważyłam, że nie zostały rozwiązane, bo książki się przesunęły. Nieważne, każda książka zawsze zostanie rozdana szybciej czy później. <laughs> Zresztą sami to wiecie. Mega, mega tą książkę przeżyłam. Bardzo, z całego serca, bardzo, bardzo naprawdę Wam polecam. Ja nie wiem, że te debiuty są po prostu ostatnio coraz bardziej, coraz piękniejsze, tak jakby, nie wiem, kiedyś debiut to był ktoś, kto napisał książkę, cieszył się, że to zrobił, a teraz debiutem jest ktoś, kto naprawdę pisze z wysokiej półki, ma ogromną wiedzę, jest do tego bardzo mądry i potrafi to przelać na papier. Także to jest mega debiut. Mega, mega. Dlatego zgłaszajcie się. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.